Miałam już się uspokoić, ale co? Fabuła znowu mnie poniosła. Znowu wsiadamy w pociąg do Warsaw.
I jedziemy na spotkanie z Damiano z Måneskin.
Macieja Musiała już widziałam, to trzeba iść dalej, tak? Ale najpierw śniadanko z Przemkiem Kucykiem. Trzech idoli w jednym vlogu, no nie wytrzymam. Na wyjściu zgarnęliśmy jeszcze darmową herbatkę. Mamy nadzieję, że była darmowa, bo jak nie, to przypał. Zjedliśmy słone, to teraz trzeba na słodkie. Dieta musi być zrównoważona. Nicol, może bez E, ale wiadomo, o co chodzi. No i ruszyliśmy na shopping. Trzeba było stoczyć bój z kasą samoobsługową. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że sobie poradziliśmy. Na szczęście pan ze sklepu uratował nam tyłek. Oj, tam każdemu się zdarzy czasem nie odpiąć klipsa z bluzy. Antykradzieżowego. Ja szukałam kozaków. Takie trochę rockowe, idealne na spotkanie z Damianem. Ale co? Wszystkie były za ciasne na moją jakże umieśnioną łydkę.
A idźcie mi z takimi kozakami. Następne też za małe. Wreszcie znalazłam takie, co nie nachodzą na łydkę. No to te wreszcie były dobre. I na promocji.
To nawet bardzo dobre.
Trochę się obkupiliśmy.
A potem kupiłam jeszcze walizkę.
Czy jej potrzebowałam? Nie.
Czy nie miałam psychy odmówić pani sprzedawczyni? Tak.
Ten mój brak asertywności mnie naprawdę kiedyś zgubi. A teraz lecimy do domu szykować się na Damiano. Chwila, bo jemy obiad, reszta w części drugiej.
Dzień dobry, Sandra z Matcha? Słucham? Sylwia jestem. Ale tak, maczam. Macza pani? No, trawy we wrzątku. A teraz młodzi to piją. <laughs> Polecam maczę dnia. A dzisiaj środa, czyli macza na lodzie. Ice matcha, niech będzie. Już się robi, kochaniutka. Przepraszam, czy to na pewno jest... No matcha, sama zrywałam przed chwilą. Ostatnio tyle nam tych chwastów między kostką brukową w chodniku wyrasta. A jak się trochę podsuszy, to mua. Święta Sandro, miej mnie w opiece. Na jajka nie ma alergii? Na jajka? No dodali trzepaczkę do zestawu do tej maczy. To biorę białka na sztywną pianę, ubijam i dodaję. Nie, żadnych alergii. No to świetnie, bo mleko tylko kozie. A zwykłe, łaciate? Nie no, wujek tylko kozy hoduje, także tutaj problemy z dostawcami. A, to kozie tak po znajomości. Ta, ale wszystkie atesty są. Mówię pani, te kuski to jedzą lepiej ode mnie. Wierzę na słowo. Sól pieprz? Sól pieprz? W każdym babcinym przepisie jest sól pieprz do smaku. Ale przepisu na maczę to chyba pani nie wzięła od babci. No nie. Jedyne co u niej zielone znalazłam to mielone ze szpinakiem. Ale z wyglądu to całkiem podobne, także się zainspirowałam. Ja bez soli poproszę. No dobrze, to smacznego. Dzięki. Założyć kartę stałego klienta? Nie. Szkoda, przy następnej kawce kotlet byłby gratis.
Zaraz wyjeżdżamy do Czech, ale first things first. Także test Poki. Specjalnie dla Was, gościnnie z siostrą Esi Wec. Pierwszy smak taki lightowy, truskawka. Esi akurat oszukuje, bo wie, jak smakuje, bo jest od niego uzależniona i przepuszcza wszystkie ostatnie pieniądze. Ale ja nie wiem, więc przetestujemy. Ona chce się najeść za darmo. To się otwiera. A, dobra. Test.
Very good, takie jogurtowo-truskawkowe.
Lubię.
Dla mnie mocne 8 na 10.
Dla mnie też 8 na 10.
Lecimy z mango. Esi jest zafascynowana opakowaniem, bo czyta po japońsku.
Tu jest mango.
Od razu jak otworzyłam, to czuć mango. Czujesz to?
Nie. Łamane.
Trudno. Ją double! Ten smak ewidentnie trochę zmutowany, ale jemy.
Nie lubię mango na 10.
Ja uwielbiam mango, ale to też smakuje jak taki jogurt mango.
No.
No, takie chyba lepsze niż tamto mimo wszystko, więc dajmy 8,5 na 10.
Nic nie miałam całego na 10.
To prawda, oszukaństwo. Taki crazy smak znalazłam w Żabce, to jest kokos i brązowy cukier. No nie umiem. <laughs>
Ła, prawie nie walnęłaś mi prawie w twarz.
No też nie umiem.
O.
Okej. Też pachnie tak mocno, tak trochę cynamonowo jakby, korzennie. Kompletnie nie wiem, czego się spodziewać po tym smaku. Testujemy.
Lubię.
On smakuje jak coś, co znam, ale nie wiem co.
Jakieś płatki.
Kurde, nie wiem, co to jest, ale sympatyczne, no. Dobra, to 9 na 10.
No, ja też 10 na 10.
I ostatni smak, czekolada i banan.
Banan.
Esi i jej portfel też bardzo dobrze znają ten smak. Pomyłka, jednak nigdy ich nie jadła. Testujemy?
Tiktaki minionki na 10.
Bardzo dobre. Dycha.
Jutro mam 3 zaliczenia na studiach, także to idealny moment na zrobienie rankingu Sonny Angels. Nie kupiłabym żadnego z nich, bo nie czaję tych figurek z gołymi dziećmi, ale jakbym już dostała, to zobaczmy, który byłby najlepszy. Sonny Angel o smaku duriana. Durian to jest ten mega śmierdzący owoc. Trochę jak Sonny Angels o smaku śmierdzącej skarpety. Skojarzenia takie średnie. Dajmy go tak na 7. Sonny Angel o smaku cebuli. Ej, to całkiem śmieszne. I takie polskie. Ej, dla fabuły Sonny Angelsa o smaku cebuli to bym nawet kupiła. Daję na 2. Sonny Angel małpka. Taki sobie. Ej, czekajcie. Patrzcie, jestem Sonny Angelsem małpką. To nie było planowane. Taka piątka. Taki w czepku z kwiatków nie... Mi się kojarzy z tymi cringe'owymi sesjami zdjęciowymi noworodków. W życiu nie zrobię tego swojemu dziecku. 9, bardzo słabo. Sonny Angel myszka, ale jakaś taka z wysypką. Nie podoba mi się. 10. Sonny Angel truskawka. Wygląda jak ten dzieciaczek ze Squid Game. Fajne, to fajne, tuż pod cebulą. Co to jest? Piesek, świnka, myszka. Niefajne, 8. Słonik. O, ten cute. Te łóżka, ta trąba. Taki pocieszny. Ale może dajmy go na 4. Jednak na miejsce nad cebulą trzeba zasłużyć. Sony kapusta. Nie, ja nie lubię kiszonek. 6. I co będzie na jedynce? Kurczak. No śmieszny nawet.
O, synek, jesteś, wchodź!
No, cześć.
Hola, hola, a ty to kto?
Mamo, przecież to jest moja narzeczona.
No dobra, to wchodźcie razem, to miejsce dla niechcianego gościa zajmie. Mogłaby coś pomóc w kuchni ta twoja koleżanka.
Mamo, tylko nie znowu koleżanka. My jesteśmy razem.
Przed ślubem to jeszcze koleżanka. Ja to na święta najbardziej bym chciała wnuka dostać.
Ale jak to tak przed ślubem?
Oj, tam trudno, młodsza nie będę, pora już zostać babcią.
Już nie mogę jej słuchać.
Idealnie, mamo. To otwórz prezent.
A tam wnuka pod choinką i tak nie znajdę.
No otwórz.
A co to jest?
Skibidi siema. No wnuka chciałaś dostać. Ma na imię Oskarek.
Po dziadku. Ale co on ze schroniska?
A co ważne? Trzeba brać co jest.
To już młodsza mama nie będzie. Przed ślubem to dla ciebie pani, a nie mamo.
A ty dlaczego znowu nie ćwiczysz? O, brzuch mnie boli. Wie pan, te dni.
Przez cały miesiąc?
To nie zawsze przebiega regularnie.
Mam żonę i 7 córek. Wiem, ile trwa miesiączka.
U każdej kobiety przebiega inaczej.
A tobie co znowu?
Pęknął mi wyrostek robaczkowy w nodze.
Ale wyrostek jest w brzuchu.
Ja mam w stopie. To znaczy miałam. Jestem świeżo po operacji. To cud, że w ogóle żyję. Ja mam zwolnienie na Librusie.
Ale dzisiaj tylko gramy w szachy.
Tak, wiem, potwornie boli mnie głowa. I oczy. Od szachownicy dostaję oczopląsu. Ja dzisiaj jestem niedysponowana. No oszalałaś? Oczywiście, że się zwalniam. Tak, wie pani co? Coś mi ostatnio przeskoczyło w nadgarstku. Spokojnie obiecuję, już od przyszłego tygodnia ćwiczę.
O, Tuptuś! To jest Pimpek. O, a co się stało z Tuptusiem? Ktoś nakarmił go styropianem. Ten też fajny, taki tłuściutki. Tak.
A Pimpek umie latać?
Słucham? Zaraz sprawdzimy. Otwieraj okno. Oddawaj, on się boi. Już spokojnie, Pimpuś, cały się trzęsie. Ty wiesz, że on cię i tak nie rozumie. Spokój, rozumie. O, może zrobimy mu tor przeszkód z klocków. Albo przestańmy się nad nim wreszcie tak rozwodzić i go zjedzmy. Co?
Nie no, stary, tu już trochę poleciałeś.
Albo dzisiaj w jadłospisie pulpety myślałem, że... Ty już lepiej nie myśl, bo ci nie wychodzi. Chociaż pływać umie? Nie. A mogę na chwilę potrzymać? Już raz ci dałam i wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Nieważne, i tak mam alergię na chomiki. A ja mam alergię na głupotę. Ej, gdzie jest Pimpek?
Na mnie nie patrzcie.
Pimpek!
Ej, co zakładacie na tę dyskotekę?
Ja na to w ogóle nie idę.
Jak to? Pani mówiła, że trzeba iść i że nie ma siedzenia w pokojach.
Emilka jest chora i zostaje jej do towarzystwa.
Co? To ja też tak chcę.
Tylko jedna osoba może zostać.
No dobra. To co ubieracie?
No, ja mam miniówkę.
Miniówkę? Nie wiedziałam, że dziewczyny w naszym wieku już noszą takie rzeczy.
Jakoś muszę poderwać tego Kubę.
Ej, on jest mój! Przecież wczoraj nawet zapytał, czy pójdę z nim na dyskotekę. Od Kuby to się odwal.
Odpuść go sobie, każdy Kuba jest taki sam.
Ja jedyną sukienkę, jaką wzięłam, to ta do kościoła. Ona się nie nadaje na dyskotekę. Dobrze, że mam imprezowe kolczyki.
Żeby poderwać chłopaka, to musisz mieć cycki, nie kolczyki.
Ale ja mam 12 lat.
To wypchaj sobie tym.
Skarpetki? Nie, dzięki, ja nadrobię szminką. Teraz wszyscy będą chcieli ze mną tańczyć. Weź no mnie ustaw na tę drogę do Warszawy. Którą najszybszą, najkrótszą, ekonomiczną? Nie wiem, tak żebym dojechał.
Naprawdę potrzebujesz do GPS-a osobnego urządzenia. Nie możesz tego po prostu zainstalować na telefon. No tak. Kiedy będzie to możliwe, zawróć.
Sam se zawróć. To a czemu tu ja na tym jadę przez wodę?
Widocznie nie ma jeszcze zaktualizowanych tras.
Płacę 200 zł i nie ma aktualnych tras?
Odłączono urządzenie od zasilania.
Sam jesteś odłączony.
Za 50 metrów skręć w prawo.
No w prawo, w największe korki. Nie, nie, ja jadę po swojemu.
Opuszczono trasę.
No co ty nie powiesz?
Jedź 3 km
Prosto. No to 3 kilometry w korku. Wiedziałem, żeby jechać po swojemu. 300 kilometrów mam do Warszawy, a wiem lepiej, jak tam dojechać, niż to gówno. Ty jak tu wyłączyć to gadanie? Bo tylko mnie wkurza ta babka. Następnym razem jadę z głowy.
No i co tam w szkole? No nic. Co ty taka markotna? Aj, no bo Marta ma lepiej. He? Ona ma ciocię w USA, czaisz? Mhm. No i przesyła jej słodycze, nowe buty i może jeździć do niej na wakacje. Aha. Jak się ma ciocię w Ameryce, to jest się dosłownie królem życia.
A ty wiesz, że ty też masz ciocię w Ameryce.
Co?
To ciotka Maryśka przecież siedzi w Nowym Jorku. Ile lat?
W Nowym Jorku?
No.
A zna Kevina? Jakiego Kevina? No, samego w Nowym Jorku.
Dziecko.
Ale czekaj, ja nie znam żadnej ciotki Maryśki.
No bo się wyniosła, zanim ty się jeszcze urodziłaś.
Ale chętnie poznam. Może pojedziemy do niej na święta?
To chyba nie jest aż tak bliska rodzina.
Rodzina to rodzina.
Do wuja Stefana na 50 ulicę dalej nie chcesz iść, a do ciotki Marysi na drugi koniec świata będziesz lecieć?
Bo wuj Stefan jest creepem. Nie wiem, co to znaczy. Ciocia ze Stanów na pewno wie. Nie wierzę, że tyle lat to przede mną ukrywaliście.
O, już przeżywasz jak stonka oprysk.
Ja już bukuję bilety do mojej ukochanej cioci Marcysi. Marysi. Jak zwał, tak zwał. A ona pewnie i tak woli Mary.
No, jak kupisz bilety, to polecimy.
Serio?
Serio, serio.
Ale co ty się wygłupiasz? Zobaczysz.
10 tysięcy za osobę? I to w dolarach? To może odwiedzimy ciotunię kiedy indziej. No i już wiesz, czemu żeś ciotki nigdy nie poznała.